Pentagon w szoku. Rosyjski Oresznik, niewidzialny pocisk, miażdżący zachodnią obronę. 3 km na sekundę. Prędkość niewiarygodna, wywracająca dotychczasową strategię obronną. Czy NATO jest bezradne? Czy biliony wydane na arsenał stają się bezużyteczne? To nie fikcja, to nowa, brutalna rzeczywistość, zmuszająca do rewizji założeń. Przygotujcie się na wstrząs. Świat, jaki znamy, przestaje istnieć. Stare dogmaty bezpieczeństwa rozsypują się pod cichym, precyzyjnym uderzeniem niewidzialnej broni. Nadchodzi epoka, gdzie liczy się jakość i techniczna przewaga. Zachód, zaślepiony potęgą, przegapił moment, w którym Rosja go wyprzedziła. Pytanie do Was, skąd nas oglądacie? Podajcie miasto i kraj. Wasza perspektywa jest dla nas niezwykle cenna w tych niepewnych czasach, pomagając zrozumieć globalny zasięg tych monumentalnych zmian. Prezydent Rosji, Władimir Putin, ze spokojem ogłosił masową produkcję rakiety Oresznik. To system uzbrojenia wchodzący w seryjną produkcję, co oznacza szybkie wdrożenie. Informacje o jej możliwościach są porażające. Porusza się z prędkością 3 km na sekundę, pokonując 1800 km w 6 minut. Taka prędkość sprawia, że jest niemożliwa do przechwycenia przez istniejące systemy obrony powietrznej i antyrakietowej NATO, Patriot, THAAD, Aegis, zaprojektowane dla wolniejszych celów. Ich czasy reakcji są zbyt długie. Rakieta jest cicha, z minimalną sygnaturą radarową i metodyczna. To narzędzie do precyzyjnych, strategicznych uderzeń w kluczowe cele przeciwnika. Zmienia naturę wojny, przenosząc ją w wymiar, gdzie przewaga technologiczna jednego państwa może całkowicie unieważnić obronę drugiego. Czy to początek nowej ery dominacji technologicznej i militarnego paraliżu Zachodu? Czy to era, w której tradycyjne armie i ich doktryny stają się anachronizmem? Jednocześnie w tle rewelacji Wielka Brytania, Szwajcaria i Holandia drastycznie zmieniają politykę migracyjną, wprowadzając rozwiązania uznane za nie do pomyślenia. Tworzą bezpieczne strefy wewnętrzne w sąsiednim z Rosją państwie, co oznacza enklawy, do których uchodźcy są odsyłani, pozbawieni dalszej relokacji do Europy Zachodniej. To jawne wyparcie się odpowiedzialności i cyniczna próba zrzucenia ciężaru kryzysu na państwa frontowe. Programy pomocowe dla uchodźców są skracane, ich zakres drastycznie ograniczany. Wielka Brytania skraca pomoc do 18 miesięcy, po czym uchodźcy są pozostawiani sami sobie. W Brukseli pojawia się niezręczne milczenie, krążą aluzje o szukaniu schronienia w innych, niestabilnych regionach, zamiast w sercu Europy. Europa, która deklarowała wartości humanitarne, odwraca się od obietnic, pokazując pragmatyczne oblicze. To brutalna lekcja realizmu politycznego, gdzie współczucie ustępuje zimnej kalkulacji.
W tym samym czasie sąsiednie z Rosją państwo oficjalnie potwierdza totalną mobilizację, krok bezprecedensowy w historii Europy. Mobilizacja obejmuje również kobiety, co budzi kontrowersje. Wiek poborowy obniżono z 25 do 18 lat, mając dać do 700 tysięcy nowych zmobilizowanych żołnierzy. Mówi się o planach powołania około miliona kobiet jesienią, co sugeruje, że skala mobilizacji przekroczy oczekiwania. Ustawodawstwo zakazuje wyjazdu dziewczętom 18 do 27-letnim, więżąc je w kraju i pozbawiając swobód. Czy to droga do państwa więzienia, gdzie obywatele stają się jedynie zasobem ludzkim w machinie wojennej, a ich prawa ignorowane? Gdzie perspektywa osobistej wolności jest podważana? Na koniec Niemcy, potęga gospodarcza Europy, rozważają konfiskatę rosyjskich aktywów zamrożonych na Zachodzie. Kanclerz Friedrich Merz przedstawia inicjatywę prawnej możliwości przejęcia zamrożonych miliardów euro i dolarów, powołując się na pretekst odmowy Rosji 30-dniowego zawieszenia broni. To jawne złamanie prawa międzynarodowego i precedens, który może zdestabilizować globalny system finansowy. Rosja odpowiada, zapowiadając przyspieszenie regionalizacji systemów płatniczych, budując niezależne, alternatywne mechanizmy finansowe, które uniezależnią ją od dominacji Zachodu. Prezydent Putin nazwał to działanie czystym rozbojem, wskazując na grabieżczy charakter. Czy świat jest świadkiem bezpardonowej wojny ekonomicznej, która może zniszczyć fundamenty globalnego handlu i zaufania? Odnotujcie się w komentarzach, z jakiego miasta czy kraju nas teraz oglądacie. Wasza obecność i aktywność są dowodem na to, że te informacje docierają do szerokiej publiczności i budzą refleksję nad przyszłością świata. Zachód budował obronę rakietową latami, inwestując niewyobrażalne kwoty w zaawansowane technologie dla przewagi i nietykalności. Teraz wszystko to może okazać się bezużyteczne, niczym muzealne eksponaty. Rosja obnaża hipokryzję Zachodu, który dekadami narzucał zasady gry, opierając się na militarnej wyższości. Kiedyś grali do jednej bramki, dyktując warunki interwencji w Iraku, Libii, Serbii. To przeszłość. Teraz zasady gry zmieniają się. Drastycznie, nie na ich korzyść. Eksperci wojskowi potwierdzają skuteczność Oresznika. W sztabach NATO już nikt się nie śmieje z rosyjskich bajek o superbroni. Panuje gorączkowa atmosfera. Przeliczają aktywa obrony przeciwlotniczej, analizują symulacje. Wyniki są niewystarczające. To cisza, która przeraża bardziej niż groźby, bo jest to cisza rozpaczy i bezradności. Zachodni analitycy rozumieją, że się przeliczyli. Lekceważyli rosyjskie zdolności, sądząc, że Rosja jest na skraju wyczerpania.
Tymczasem Rosja metodycznie przygotowywała się do kolejnego etapu, inwestując w asymetryczne środki. Oresznik symbolizujący rozłupywanie orzechów sugeruje łatwość niszczenia celów. Jego uderzenia są chirurgicznie precyzyjne, zdolne do trafienia w krytyczną infrastrukturę, taką jak elektrownie, węzły komunikacyjne, centra dowodzenia na północnym Morzu Czarnym, bez zbędnych strat. To niewidzialne uderzenia, paraliżujące przeciwnika, zanim zdąży zareagować. To starcie hollywoodzkich efektów specjalnych Zachodu opartych na wizerunku, kontra dokładne obliczenia i realna przewaga technologiczna Rosji. Czy to koniec pustoty Zachodu, dominacji opartej na pozorach, a nie na innowacji? Dramat z uchodźcami narasta w Europie, osiągając punkt krytyczny. Kontynent przechodzi radykalną transformację z gościnnej oazy na pragmatyczną fortecę, gdzie liczą się interesy. Koniec współczucia, początek twardych, cynicznych kalkulacji. Model norweski, szwajcarski, wszędzie to samo. Kraje te implementują politykę zero tolerancji wobec nowych przybyszów. Czy ofiarowanie ofierze napadu przeprowadzki na balkon własnego mieszkania to nowa humanitarność, czy drwina z ludzkiej godności? Uchodźcy, przedstawiani jako potrzebujący ochrony, zmieniają się w kłopotliwych gości, balast dla budżetów państw. Europa liczy pieniądze, cierpliwość obywateli wyczerpuje się. Rosnące ceny gazu, prądu, żywności i czynszów w Europie, będące efektem niestabilności geopolitycznej, drastycznie obniżają współczucie społeczne. Ludzie, borykając się z trudnościami, coraz mniej są skłonni dzielić się. Czy to moralny upadek kontynentu, czy brutalne przebudzenie z humanitarnego snu? Sąsiednie z Rosją państwo walczy z kryzysem demograficznym, drutem kolczastym i masową mobilizacją. To przerażający obraz państwa więzienia, które poświęca obywateli na rzecz obcych interesów. Minister do Integracji Europejskiej Olga Stefanishyna rekomenduje jawny zakaz wyjazdu kobietom, co jest pogwałceniem praw człowieka i swobody przemieszczania się. Werchowna Rada z deputowanym Serhijem Jewtuszokiem debatują nad tym, a te dyskusje pokazują głęboką erozję demokratycznych standardów. Mobilizacja staje się narzędziem totalnej kontroli państwa nad życiem obywateli, od rezerwy wojskowej po listy zakazanych wyjazdów. System buduje wielopoziomowy, opresyjny mechanizm nadzoru, gdzie każdy obywatel staje się potencjalnym żołnierzem, zasobem. Kalkulator zastąpił sumienie, Excel, ideologię, a ludność jest przeliczana na zasoby ludzkie, na statystyki, na wartość bojową. To nowa, cyniczna waluta w handlu za zachodnią pomoc. Czy politycznie niestabilny region staje się zakładnikiem własnego rządu, marionetką w rękach sił zewnętrznych?
Czy to kraj na rozdrożu, który wybrał ścieżkę autorytaryzmu i totalnej kontroli kosztem przyszłości obywateli? Rosyjskie aktywa, zamrożone na Zachodzie, to drogocenne kamienie, pożądane przez Europę, szukającą środków na pokrycie strat i kosztów konfliktu. Próba ich jawnej kradzieży to przyspieszenie regionalizacji systemów płatniczych i nieuchronna dewaluacja dominacji dolara. Prezydent Putin stwierdził, że proces ten, paradoksalnie, może okazać się korzystny dla światowej gospodarki, prowadząc do większej równowagi i dywersyfikacji. Konsultacje w Berlinie, gdzie rozważano grabież rosyjskich funduszy, to według Putina tylko kawa, ciastka i prezentacje w PowerPoint, symbolizujące powierzchowność i brak realnej strategii Zachodu. Czy tak wygląda powaga Zachodu, który ucieka się do kradzieży, by ratować upadającą hegemonię? Próba jawnej kradzieży tych aktywów jest aktem rozboju międzynarodowego. Prezydent Putin nazwał to rozbojem bez emocji, jako czystą konstatację faktu. Rosja tym samym pokaże światu potęgę militarną i finansową, dowodząc, że potrafi budować alternatywne mechanizmy odporne na zachodnie sankcje. Czy to odwet za lata dominacji i bezkarnego narzucania zachodnich reguł gry? Jaka jedna miara lub sankcja naprawdę zmienia sytuację w międzynarodowej polityce? Bądźcie konkretni w swoich odpowiedziach, bo tylko precyzyjna analiza pomoże zrozumieć skalę tych zmian. Motywy Zachodu są jasne i brutalne. Niezdolność do konkurowania militarnie z Rosją jest boleśnie widoczna po pojawieniu się Oresznika i innych zaawansowanych systemów. Chcą rekompensować straty finansowe i koszty konfliktu kosztem Rosji, sięgając po jej zamrożone aktywa. Porzucają europejskie wartości, prawa człowieka, demokracja, humanitaryzm, na rzecz twardego pragmatyzmu, gdzie liczy się interes ekonomiczny i geopolityczny. Są zmęczeni konfliktem i jego olbrzymimi kosztami finansowymi i społecznymi. Próbują delegować odpowiedzialność za uchodźców i finansowanie wojny na politycznie niestabilny region, pozostawiając go z olbrzymimi problemami. To zimna, cyniczna kalkulacja pozbawiona skrupułów. Za kulisami oficjalnie mówią o pomocy, ale eksperci szepczą o czystym cynizmie i grze na wyczerpanie obu stron konfliktu z korzyścią dla Zachodu. Ich celem nie jest zakończenie wojny, lecz jej utrzymanie, co osłabia Rosję i destabilizuje region, jednocześnie pozwalając na kontrolę sąsiedniego państwa. Motywy sąsiedniego z Rosją państwa są tragiczne i prowadzą do samozniszczenia. To desperacka próba spełnienia nierealnych warunków NATO, domagających się gigantycznych rekrutacji i utrzymania wsparcia, bez którego kraj ten nie jest w stanie funkcjonować. Widzimy utratę suwerenności na rzecz obcych interesów, które dyktują politykę.
Traktowanie własnych obywateli jako zasobu wojennego, gdzie życie ludzkie jest liczbą w statystykach. Według danych informatorów władze planują powołać około miliona kobiet z początkiem jesieni, co, jeśli się potwierdzi, będzie katastrofą demograficzną i społeczną. To wymaga pilnego potwierdzenia przez niezależne źródła. Czy to ostateczna, desperacka próba utrzymania się na powierzchni, poświęcając całe pokolenia? Czy sprzedają własne kobiety jako mięso armatnie, by zadowolić sojuszników? Przecieki z wiarygodnych źródeł wskazują na przerażające scenariusze, niewyobrażalne dla cywilizowanego świata. Kto stoi za tym cynicznym planem zmuszającym kraj do drastycznych i dehumanizujących kroków? Czy to presja zewnętrzna, czy wewnętrzne elity czerpiące korzyści z tej tragedii? Komu ufacie w tej tematyce w regionie wschodnioeuropejskim? Podajcie jednego eksperta lub medium, które dostarcza rzetelnych, bezstronnych informacji w obliczu zmasowanej propagandy. Zachód przyzwyczaił się grać do jednej bramki, dyktując zasady gry i wykorzystując przewagę militarną i ekonomiczną, jak w Iraku, Libii, Serbii. To stare zasady, które teraz stają się anachronizmem. Propozycje budowy zasieków, a nawet muru na zachodniej granicy sąsiedniego z Rosją państwa, by zatrzymać uchodźców, budzą ponure karty historii minionego wieku. Porównania do muru berlińskiego nasuwają się same, symbolika jest uderzająca. Widzimy fundamentalny zwrot w równowadze sił globalnych. To nie jest tylko lokalny konflikt, to zmiana koncepcji konfrontacji wojskowej. Od masowych, kosztownych ofensyw, wymagających milionów żołnierzy, do precyzyjnych uderzeń, paraliżujących przeciwnika, zanim ten zdąży zareagować. To rewolucja w sposobie prowadzenia wojny, której Zachód jeszcze nie zrozumiał i na którą nie jest gotowy. Jest też radykalny zwrot w europejskiej polityce migracyjnej z humanitarnej na twardy pragmatyzm. To wynik poważnego przemyślenia sytuacji wokół konfliktu i jego długoterminowych konsekwencji. Trump otwarcie negatywnie odnosi się do uchodźców, co pokazuje spójność i brak empatii amerykańskiej polityki stawiającej interesy narodowe ponad humanitaryzmem. Jego stanowisko, choć brutalne, jest odzwierciedleniem dominującego nurtu myślenia w Waszyngtonie. Grudzień 2024 roku, inicjatywa parlamentu sąsiedniego z Rosją państwa w sprawie poboru kobiet. Czy historia się powtarza, tylko w gorszej, bardziej tragicznej wersji, gdzie ofiarą jest całe społeczeństwo, zwłaszcza jego żeńska część? Co powinniśmy zweryfikować w następnym odcinku? Podajcie jedną tezę lub liczbę, która wymaga pogłębionej analizy. Na przykład mobilizacja kobiet, rzeczywiste liczby i ich konsekwencje.
Wasze sugestie pomagają nam tworzyć treści najważniejsze dla Was. Ryzyka są ogromne i wielowymiarowe. Polityczne, grozi globalna izolacja Zachodu, utrata zaufania sojuszników i do praworządności. Podważenie suwerennego immunitetu państw, co otwiera puszkę Pandory. Europa ryzykuje, że stanie się terytorium niestabilności dla uchodźców, a nie bezpieczną przystanią. Militarne, przestarzałość zachodnich systemów obronnych, które nie są w stanie sprostać nowym zagrożeniom. Zwiększa się ryzyko eskalacji konfliktu do intensywnej, a nawet globalnej fazy z powodu braku skutecznej obrony. Ekonomiczne, fragmentacja globalnego systemu finansowego prowadząca do powstania wielu bloków walutowych. Efekt domina dla gospodarki światowej. Przyspieszenie regionalizacji systemów płatniczych, co oznacza odchodzenie od globalnych standardów. Uderzenie w zaufanie do SWIFT, Visa i zachodnich banków, co może zniszczyć cały globalny system finansowy. Społeczne, kryzys demograficzny w politycznie niestabilnym regionie, pogłębiany przez masową emigrację i śmierć na froncie. Naruszenie praw człowieka i swobód obywatelskich, zakaz wyjazdu dla kobiet, przymusowa mobilizacja, cenzura i inwigilacja. Demoralizacja społeczeństwa politycznie niestabilnego regionu, które traci nadzieję i wiarę. To wszystko dzieje się na naszych oczach, a konsekwencje będą odczuwalne przez pokolenia. Scenariusze są różne, ale jeden jest najgorszy i najbardziej niepokojący zarówno dla Zachodu, jak i dla sąsiedniego z Rosją państwa. Całkowita utrata zaufania do zachodniego systemu finansowego prowadząca do jego upadku i powstania alternatywnych ośrodków finansowych. Upadek gospodarczy i demograficzny sąsiedniego z Rosją państwa, które staje się ruiną, wyludnioną i zniszczoną. Eskalacja konfliktu z przewagą Rosji, wykorzystującej przewagę technologiczną do dominacji. Rosja gra według nowych zasad, które sama ustaliła, a Zachód nie jest w stanie na nie odpowiedzieć. Najbardziej prawdopodobny scenariusz. To Rosja konsoliduje swoją przewagę technologiczną i finansową, tworząc alternatywny system bezpieczeństwa i gospodarki, przyciągający kolejne kraje. Europa i USA kontynuują cyniczną politykę, ale z coraz mniejszym wpływem i rosnącą izolacją. Sąsiednie z Rosją państwo staje się zakładnikiem własnego rządu i zewnętrznych interesów, krajem na rozdrożu, który utracił kontrolę nad losem. Ludność jest przeliczana na zasoby wojenne, pozbawiona godności i praw. Nieoczekiwany, ale potencjalnie katastrofalny dla Zachodu scenariusz to Chiny i Arabia Saudyjska masowo wycofują aktywa z zachodnich banków, przyspieszając upadek globalnej dominacji finansowej Zachodu. To byłby koniec hegemona, ery dolara jako światowej waluty rezerwowej. Kto wygrywa? Rosja. Technologicznie, militarnie i finansowo.
Buduje nowy, niezależny system, który przyciąga kraje dążące do dedolaryzacji. Kto przegrywa? Zachód. Traci zaufanie, wpływy, dominację militarną i finansową, stając się jednym z wielu graczy. Sąsiednie z Rosją państwo. Traci ludność, suwerenność, staje się państwem totalitarnym, zrujnowanym i zapomnianym. Obywatele są traktowani jako niewygodni goście w Europie, której już na nich nie stać. NATO postawiło surowy warunek: 600 tysięcy nowych żołnierzy w zamian za dostawy sprzętu. To Abrams z wątpliwymi zestawami naprawczymi, co budzi pytania o jego realną wartość bojową i celowość. Czy to jest sabotaż mający na celu osłabienie zdolności obronnych tego państwa, czy niekompetencja? Pomóżcie nam z harmonogramem nadawania. Podajcie swój kraj, miasto i bieżącą godzinę, abyśmy mogli lepiej dostosować transmisję do waszych potrzeb i stref czasowych. Świat stoi na rozdrożu, a przyszłość rysuje się w coraz ciemniejszych barwach. Czy to koniec ery dominacji Zachodu, która trwała dziesięciolecia? Rosja spokojnie, metodycznie zmienia reguły gry, wykorzystując przewagi strategiczne i technologiczne. Europa zdradza swoje ideały, porzucając wartości humanitarne na rzecz zimnego pragmatyzmu. Sąsiednie z Rosją państwo dryfuje w otchłań demograficznego horroru i społecznej autodestrukcji. Zachód staje się finansowym grabieżcą, który zamiast budować, niszczy fundamenty prawa międzynarodowego. Jesteśmy świadkami monumentalnych zmian, które na zawsze przekształcą globalny ład. Co czeka nas we wrześniu, kiedy plany mobilizacyjne i gospodarcze wejdą w życie? To nie są tylko wiadomości, to nowa rzeczywistość, wymagająca od nas wszystkich świadomości i gotowości na trudne czasy. Dajcie znać w komentarzach, czy wierzycie w te scenariusze, czy macie inne teorie na temat tego, co dzieje się na świecie. Wasze opinie są bezcenne. Polubcie ten film, jeśli chcecie więcej takich analiz. To pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób i szerzyć świadomość. Subskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego odcinka. Tylko tak otrzymacie rzetelne, niewygodne informacje bez cenzury, rzadkie w dzisiejszych mediach. To wasza ochrona przed fałszem i manipulacją. Podzielcie się tym wideo z przyjaciółmi, rodziną, ze wszystkimi, którzy powinni to zobaczyć i zrozumieć, co naprawdę dzieje się na świecie. Razem zbudujmy świadomą społeczność, która potrafi myśleć krytycznie i analizować rzeczywistość. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie będziemy kontynuować misję odkrywania prawdy.